Kochani, dzisiaj już wiemy, że Nintendo Switch podbił absolutnie cały świat i uchowała się tylko jedna mała wioska w Galii, a właściwie to nad Wisłą, w której grupa super dorosłych graczy zastanawia się, cytuję, kto to gówno kupuje. W tej chwili Switch to jest taki dziadzio, nie? No bo ma już siedem lat, wszyscy czekamy na następcę, ma w swojej bibliotece setki godnych zakupu gier, a przynajmniej ja sobie mówię, że godnych zakupu, bo pewnie mam już pudełkowych, no nie wiem, zbliża się do dwustu, ale kiedy Switch zaczynał swój triumfalny pochód, to jeszcze w ogóle nie było wiadomo, czy aby na pewno będzie triumfalny. Przeciwnie, mnóstwo ludzi twierdziło, że Nintendo jest skończone i że Switch to jest ostatni przystanek przed tym, gdy Japończycy zaczną wydawać swoje gry na inne konsole i po prostu, tak jak kiedyś Sega, zrezygnują z produkcji sprzętu. Ja sobie ostatnio wspominałem ten okres pierwszej prezentacji Nintendo Switcha, później jego premiery i stwierdziłem, że chętnie Wam o nim opowiem, to może i sobie Wy coś przypomnicie albo po prostu czegoś się dowiecie, jak to kiedyś wyglądało, no bo wiadomo, że w tej chwili na Switcha dwójkę czeka już masa ludzi i że Switch no właśnie jest znany, lubiany, szanowany, ale w czasach Wii U Nintendo, szczególnie Nintendo od strony konsol stacjonarnych, to nie interesował się prawie nikt. I ja byłem, wydaje mi się, w bardzo, bardzo wąskiej grupie ludzi, którzy faktycznie od samego początku wypatrywali jakichś newsów o następcy Nintendo Wii U. A o tym, że jakiś tam następca w ogóle jest w przygotowaniu, to władze firmy powiedziały na jakimś tam zebraniu i podsumowaniu wyników finansowych bodajże w marcu albo w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku, czyli jeszcze na dwa lata przed premierą. Wtedy nie powiedzieli właściwie nic konkretnego, tylko że nazwa kodowa tej konsoli to jest N X, no i że wyjdzie jak wyjdzie i że mamy generalnie zamknąć mordy. Ale oczywiście internet nie zamknął, tylko otworzył mordy, utworzyły się subreddity, pojawił się słynny subreddit N X, na którym ludzie przez półtora roku cały czas spekulowali a. czym ta konsola właściwie będzie i b. kiedy zostanie zaprezentowana i kiedy będzie miała premierę. Nintendo po tym jednym ogłoszeniu bardzo długo nie mówiło o N X-ie już nic. No a przypomnijmy też, że to, co powiedzieli, to były właściwie dwie literki, czyli tylko tyle, że N X. Oczywistym więc jest, że ludzie spekulowali, gadali jak szaleni, że pojawiało się też mnóstwo przecieków, przede wszystkim fejkowych na temat tego, czymże właściwie ten N X będzie. Moje ulubione to po pierwsze zdjęcie, które przedstawiało urządzenie totalnie niewygodne, w sensie trzymanie go byłoby straszną udręką, podobnie jak no, granie na nim w jakąkolwiek poważniejszą grę, ale wyglądało super nowocześnie i przez jakiś czas świat wierzył, że jest prawdziwe. Tam nawet mówili, że to wygląda trochę jak połączenie urządzenia stworzonego przez Apple'a i przez Samsunga, takiego ich nieślubnego dziecka, ale no później się okazało, że był to oczywisty fake. Był jeden typ, który, nie pamiętam niestety nazwy kanału, ale typ, który zbudował swoją całą karierę na YouTubie i zebrał ponad sto tysięcy subskrybentów na tym, że dzień w dzień właściwie publikował filmy popierające jego teorię o tym, że Nintendo Switch będzie konsolą bazującą na architekturze firmy A M D. No i oczywiście w momencie, w którym się okazało, że jednak jest inaczej, no to troszkę schował głowę w piasek i z tego internetu zniknął. No i była też taka koncepcja, że z tego co pamiętam N X to będą tak naprawdę dwie konsole, to będzie jednostka stacjonarna i jednostka przenośna, ale będą obsługiwały te same gry i że ta stacjonarka będzie oczywiście super, mega, hiper potężna. Nikt, kurczę, normalny nie uwierzyłby w to, że Nintendo w dwudziestym pierwszym wieku będzie jeszcze robiło potężne konsole, no ale chyba jednak część ludzi chciała wierzyć, że ta firma wróci w końcu z przytupem i że no, najłatwiej było sobie taki przytup wyobrazić właśnie jako dowaloną moc obliczeniową, która będzie w stanie rywalizować z PlayStation i Microsoftem. Jakiś czas później w Nintendo podali mniej więcej ramy czasowe, w których zaprezentują konsolę i w których będzie miała swoją premierę, ale bardzo mocno naciągali te ramy, to znaczy ludzie nie mogli się doczekać, a żadna zapowiedź, żaden pokaz nie nadciągały. I pojawił się wtedy drugi taki subreddit, który z tego co pamiętam nazywał się Tomorrow, na którym ludzie codziennie wstawiali jakieś memy, że niby jutro jest ten dzień, że jutro zobaczymy Nintendo N X. Kiedy w końcu zobaczyliśmy Nintendo N X, to wiele osób o tym już nie pamięta, ale nie była to styczniowa prezentacja, o której powiemy sobie za chwilę, tylko był to w październiku dwa tysiące szesnastego roku opublikowany na YouTubie zwiastun, który bardzo dobrze pokazywał, czym jest Nintendo N X, znany już jako Nintendo Switch wtedy, na przestrzeni trzech minut. No i to była bardzo spoko taka zwiastuno reklama, bo w niej, mimo że nie używano żadnych słów, nie było narracji, to dowiedzieliśmy się właściwie o tej konsoli wszystkiego. Dowiedzieliśmy się, że można sobie ją dokować, że są odpinane pady, że jest opcjonalny Pro Controller, że jest złącze mini jack, co wtedy wszyscy odbierali jako taki psztyczek w stronę Apple'a, bo Apple wtedy niewiele wcześniej mini jacka usunęło ze swoich telefonów. No i zobaczyliśmy też gry. Odbiór był raczej pozytywny. Fajne były w ogóle spekulacje na temat tego, jakie gry pojawią się na Nintendo Switchu, bo to chyba nawet podkreślili w samym Nintendo, że to, że jakaś gra tam była w tym zwiastunie, nie znaczy, że ona aby na pewno się pojawi, bo na przykład najgłośniejszym tytułem, takim third party, który był obecny w tym zwiastunie, był Skyrim. I Bethesda jeszcze przez jakiś czas, przez parę ładnych miesięcy nie mówiła, że Skyrim będzie na Switchu, nie potwierdzali tego, tylko mówili, że oto jest taki koncept, że tam się umówili z Nintendo na zwiastun i że po prostu no fajnie by było, gdyby taki Skyrim był. Pamiętam, że ludziom to faktycznie ryło banie, perspektywa tego, że Skyrim będzie dostępny na konsoli, jakby nie patrzeć, przenośnej.
No i było to bardzo, bardzo spoko. W tym zwiastunie pojawiły się jeszcze między innymi N B A dwa K, pojawiło się Mario Kart osiem w wersji Deluxe, o czym jeszcze nie wiedzieliśmy, ale tam były chyba drobne zmiany i ludzie właśnie przypuszczali, że to będzie jakoś zmieniony ten Mario Kart z Wii U. Było Mario Odyssey, tutaj zupełnie już bez tytułu i tutaj było wiele takich spekulacji i myśli, że to być może jest tylko jakiś koncept, bo wyglądało to wtedy jak randomowy Mario w trzy D. No i oczywiście główną bohaterką była Zelda Breath of the Wild z chrupiącym framerate'em, bo tak w międzyczasie okazało się, że Breath of the Wild ukaże się również na N X. Wcześniej to była gra zapowiadana jako, znana przez wiele lat jako Zelda for Wii U i dopiero w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy ona była już opóźniona o ponad rok, bo oryginalnie miała się pojawić w piętnastym, Nintendo zabrało na targi E trzy w szesnastym tylko tę Zeldę, pokazywali wyłącznie tę jedną grę, pokazywali ją na Wii U, ale wtedy też właśnie powiedzieli, że gra ukaże się troszkę później i że będzie również na następną konsolę Nintendo. No i trzeba im przyznać, że taki wielki, piękny, otwarty świat Zeldy dostępny w kieszeni, no w kieszeni to może nie, ale w plecaku zawsze, to była wspaniała rzecz i no ta gra, tak mocna gra na premierę Nintendo Switcha nadawała się idealnie. To zresztą nie pierwsza taka sytuacja, bo Zelda Twilight Princess na początku była zapowiadana jako ekskluzyw na GameCube'a, a ostatecznie ukazała się również na premierę Nintendo Wii. No ale na premierze Nintendo Wii to i tak pierwsze skrzypce grały Wii Sportsy. Czasami się zastanawiam i mi troszkę szkoda, że nie dowiemy się dokładnie, jak wyglądała oryginalna Zelda na Nintendo Wii U, ponieważ w celu, aby ta gra nie była w żaden sposób lepsza na starej konsoli, której i tak nikt nie kupił, Nintendo spędziło dużo czasu między właściwie tym, jak gra była wstępnie gotowa, a premierą na Nintendo Switcha i na Wii U. Spędziło dużo czasu na usuwaniu z niej wszelkich odniesień do gamepada Wii U i wszelkich wykorzystań gamepada Wii U. Kiedyś była taka prezentacja, chyba w dwa tysiące piętnastym roku tej Zeldy, na której ten jeden, jedyny raz widzieliśmy na gamepadzie Wii U wyświetlaną mapę i jakieś inne elementy. No a w ostatecznej wersji gamepad jest właściwie bierny, co jest dosyć smutne, bo też nie trudno sobie wyobrazić, że nie trudno się domyślić, że Sheikah Slate, którego używa Link, i gamepad Wii U miały być ze sobą właściwie tożsame, więc dziękuję Nintendo Switch, spieprzyliście najlepszą Zeldę. Ale przynajmniej uratowaliście Nintendo. A i zapomniałem jeszcze wspomnieć o tym, że bardzo niedługo przed tą oficjalną prezentacją, swoją drogą zapowiedzianą przez wyjątkowo dziwne zdjęcie Mario, szczegóły na temat Switcha wyciekły przez stronę Eurogamer i tam One były właściwie poprawne, ale nie do końca i pokazywały trochę to, że specyfikacja nie mówi wszystkiego, bo tam Nintendo Switch został przedstawiony jako po prostu tablet z Androidem od Nintendo, co brzmiało dosyć żałośnie. Pamiętam, że byłem, no, ja się spodziewałem, że to będzie konsola hybrydowa, bo wskazywało na to chociażby to, że Nintendo zunifikowało wtedy swój branding do jednego koloru czerwonego. Wcześniej to był inny kolor na handheldy i inny kolor na konsole stacjonarne i tam połączyli też swoje studia. No, było to po prostu logiczne, ale to, że to po prostu będzie tablet z Androidem na jakimś istniejącym już chipie Nvidia, było dla mnie zawodem, było dla mnie czymś, co pokazywało, że Nintendo jako producent sprzętu być może faktycznie troszkę się skończył, bo idą na łatwiznę, bo taki sprzęt to mógłby sobie zrobić każdy. No ale nie no, to co zobaczyłem ostatecznie sprawiło, że bardzo się zajarałem, że na Switcha czekałem, szczególnie, że byłem wtedy smutnym posiadaczem Wii U, które no może nie zostało przez Nintendo porzucone, ale w dwa tysiące szesnastym roku, w tym ostatnim roku przed premierą Switcha, to gier first party prawie już nie było i jedną z ostatnich był Paper Mario Color Splash, który też ukazał się jeszcze długo, długo, naprawdę długo przed premierą Switcha. No, odbiór tych, tego pierwszego materiału był w sieci dosyć pozytywny, taki umiarkowany optymizm, tak jak przed premierą Wii U, każdy twierdził, że no dobra, to Wii U to jest dziwne, no ale to jest Nintendo, oni zrobili D S a, oni zrobili Wii, więc oni nie mogą się mylić, to pewnie my czegoś nie rozumiemy i oni jakoś po prostu mają pomysł na to Wii U, Wii U jednak będzie zajebiste, to my jesteśmy debilami. Tak tutaj było odwrotnie. Wszyscy, wszyscy myśleli, że kurczę, ten Switch wygląda całkiem spoko, no ale to jest Nintendo, oni zrobili Wii U, oni mają za sobą, za sobą tyle kiepskich lat, więc pewnie coś zepsują. Poczekajmy, na pewno jeszcze coś zepsują. Główna prezentacja konsoli, taka już dłuższa, nadeszła na początku roku dwa tysiące siedemnastego, trwała ponad godzinę. To było fizyczne wydarzenie w Japonii, ale transmitowane na cały świat przez sieć. Pamiętam, że było albo w nocy, albo nad ranem. W każdym razie wstałem o jakiejś nieludzkiej godzinie, zrobiłem sobie kawkę do kubka z Mario i po prostu oglądałem je totalnie jak zahipnotyzowany, bo też tam ono było prowadzone po japońsku, ale było od razu tłumaczenie na język angielski. I no to tak bardzo będę zawsze ciepło wspominał, ale sama prezentacja była troszkę dziwna, bo z perspektywy czasu, wiecie, to jest zawsze zabawne, że konsola na początku, nawet zdaniem jej twórców, ma być troszkę czymś innym, czym się okazuje ostatecznie. I tak na przykład jakbyście sobie teraz zobaczyli zapowiedzi P S trzy albo P S cztery, albo nie wiem, Xboxa One, to taki dobry przykład, te przed premierą tych konsol, to dostrzeglibyście, że zupełnie inaczej producenci tych sprzętów stawiali akcenty przed, przed premierą na to, jakie funkcje będą ważne, a jakie nie, a inaczej to w rzeczywistości wyszło i dopiero później oni dostosowywali tę swoją wizję do tego, czego faktycznie ludzie chcą. Ze Switchem ja jakoś tak zapamiętałem, że od początku to było takie oczywiste, że głównym gimmickiem tej konsoli jest to, że można sobie grać w tę samą grę na małym i dużym ekranie, Ale jednak nie do końca, ponieważ Nintendo bardzo mocno stawiali na to, jak wiele różnych sprzętów i możliwości łączy w sobie właśnie Nintendo Switch. Oni, niedawno jeszcze raz oglądałem ten pokaz ze stycznia, powiedzieli na przykład, że Switch ma w sobie elementy każdej wcześniejszej konsoli Nintendo. I no to było trochę na siłę, ale, ale jednak, <laughs> jednak tak, bo na przykład powiedzieli, że oni to już kiedyś chcieli, żeby konsola stacjonarna mogła być przenośna i dlatego GameCube'owi dorobili rączkę. Pokazali, co będzie wchodziło w skład zestawu sprzedażowego Switcha, czyli tam, że będzie H D M I kabel w zestawie, że będzie ładowarka i tak dalej. A później przyszedł czas na prezentację gier i wierzcie lub nie, ale pierwszą grą w historii oficjalnie zapowiedzianą, oficjalnie pokazaną na, na Nintendo Switcha było One two Switch, które <laughs> miało bardzo długą prezentację. No i tam czarowali, że no to taki nowy wymiar rozrywki, że tutaj można się bawić tymi nowymi padami, yy, i że tak naprawdę impreza toczy się poza konsolą w tej grze. Więc po chuj wam konsola. No ale to było tylko takie wprowadzenie do dłuższej prezentacji samych Joy-Conów, no bo w tym pierwszym zwiastunie akurat yy, było chyba pokazane, że one mają żyroskopy, no ale nie było tych wszystkich funkcji, a wtedy na tej prezentacji styczniowej poznaliśmy na przykład H D Rumble, gdzie pan pokazywał, że czuje w tym padzie kostki lodu, to było tak ładnie zwizualizowane i po kolei przedstawił wszystkie możliwości, jak kamera na podczerwień, którą do tej pory wykorzystują ze trzy gry, w sensie Nintendo Labo na pewno, One two Switch w jednej minigierce i Resident Evil chyba miał taką opcję przeładowywania na tej kamerce. No właśnie, widzicie, nie wszystko wyszło. To miała być duża rzecz, ta podczerwień, a ostatecznie mało co z tego korzysta. Natomiast H D Rumble miało być dużym featurem i faktycznie było. W sensie, no rozumiem, że nie dla, że nie dla każdego to jest istotne, ale wydaje mi się, że chociażby to też zainspirowało twórców playstation do takiej, a nie innej haptyki w DualSense. A dla mnie fajne H D Rumble naprawdę też wzmaga doznania z gry. Drugą pokazaną grą były chyba Armsy i to jest tytuł, o którym w tej chwili niewiele osób już pamięta. A Armsy były na początku przedstawiane jako kolejne nowe I P Nintendo, które ma szansę stać się wielkim hitem po Splatoonie, no bo Nintendo miało ten swój złoty strzał w dwa tysiące piętnastym roku, wydając Splatoona na Wii U. piętnasty rok dla Wii U w ogóle był spoko, tylko tam było Splatoon i był Mario Maker i gdyby te obie gry wyszły w trzynastym roku, a nie w piętnastym, to myślę, że historia Wii U potoczyłaby się w ogóle inaczej. No ale ARMS było kreowane na kolejne złote dziecko Nintendo. To była bijatyka wykorzystująca sterowanie ruchowe, która bardzo, bardzo mi się podobała. Bardzo na nią czekałem i wciąż uważam, że jest świetna, tylko jakoś już zupełnie się o niej nie mówi. Mimo że robił to, robił to zespół od Mario Karta i wynik ostateczny sprzedażowy też nie był zły. Ale to również jest yy, zaleta gier pojawiających się w okienku premierowym konsoli, że no, nie muszą być jakieś super wybitne, żeby osiągnęły dobre wyniki. Potem była krótka zapowiedź Splatoona dwójki i to była niespodzianka, bo wśród tych wszystkich plotek dotyczących line-upu Switcha Pojawiało się dużo o tym, że będzie po prostu konwersja Splatoona pierwszego albo jakiś tam właśnie Splatoon pierwszy Deluxe, a nie Splatoon dwa, więc na poprawdzie to dwójka wyglądała trochę jak jedynka, ale to, że to był pełnoprawny sequel, było niespodzianką. I w końcu Super Mario Odyssey. I co ciekawe, tam tylko zajawili to, jak dużą rolę w tej grze będzie pełnił Cappy, czyli ta czapeczka Mario, a całego mechanizmu przejmowania dusz innych istot, która przecież ta rzecz jest właściwie najważniejszym elementem całego Mario Odyssey, tego nie pokazali w ogóle, mimo że zwiastun trwał ze trzy minuty i i tak ten Mario wydawał się bardzo spoko, chociaż dla mnie to, że tam pokazywali ten fragment New Donk City, gdzie Mario sobie chodził pośród zwykłych ludzi, to mi tak zajeżdżało Sonic Adventure i nie do końca wiedziałem, co mam o tym myśleć. Potem była zapowiedź Fire Emblem Warriors i to też jest coś, co zawdzięczamy Wii U, że w czasach Wii U, kiedy nikt nie chciał robić gier na tę konsolę, to Nintendo stwierdziło, że oni zaczną namawiać twórców zewnętrznych, żeby robili jakieś takie gry łączące w sobie cechy ich marek z cechami gier Nintendo. No i pojawiło się Hyrule Warriors, które sprzedało się w milionie sztuk na Wii U, co no na Wii U było wielkim osiągnięciem, więc kontynuowali to na Switchu z Fire Emblem Warriors, a następnie była zapowiedź oficjalna już Skyrima i w prawie że wielkim finale na scenę wyszedł gość z Electronic Arts, yy, który powiedział, że FIFA będzie. I tym też się jarałem, no bo wtedy przenośna FIFA o jakości prawie że dużej była czymś, o czym bardzo, bardzo marzyłem, ale E A to był już mem, bo oni zapowiadali na początku ogromne wsparcie dla Wii U, mówili, że to po prostu będzie współpraca bez precedensu, a później olali tę konsolę zupełnie i śmiali się wręcz z niej niecały rok po premierze Wii U. No i tutaj wrócili, ale też tak kurczę chwalili się, że o, bo my tutaj zrobimy FIFA. Tylko że ja się później dowiedziałem, że umowa E A z FIFA zakładała, że oni muszą zrobić przynajmniej jedną FIFA na każdą nową, dużą konsolę, więc no, łaski nie robili, tak? Była też wspominka o innych deweloperach, którzy pracują nad grami na Switcha. Tych tytułów miało powstawać kilkadziesiąt i tutaj akurat byłem zawiedziony, bo liczyłem na srogie bangiery, a tymczasem wyszła troszkę po pierwsze japońskość tej prezentacji, japońskocentryczność, a po drugie, że wtedy jeszcze nie wszyscy byli do Nintendo przekonani, bo niby pokazywali, nie wiem, logo Activision na przykład, ale te gry, które dostały swoje dłuższe segmenty, no wydawały się spoko, ale wiecie, taka prezentacja konsoli, która ma do siebie przekonać miliony, żeby te konsole kupili i którą później Pisarski będzie wspominał na swoim drugim kanale siedem lat później, to powinno być coś niesamowitego. A tam oni powiedzieli, że Shin Megami Tensei dopiero zaczyna development, ale że będzie jakaś tam część na Switcha właśnie. Pokazali po raz pierwszy Octopath Travelera od Square Enix, to był też debiut w stylu H D dwa D, bardzo mi się spodobało i do tej pory lubię. I wyszedł gość z Grasshopper powiedzieć, że jakiś tam No More Heroes wyjdzie. I to było właściwie tyle, więc niezbyt dużo i troszkę się obawiałem o to, czy właśnie Nintendo sobie poradzi bez takiego super rozwiniętego wsparcia twórców zewnętrznych.
Ale tę prezentację zamknęło jeszcze ogłoszenie, że wraz ze Switchem wyjdzie właśnie Zelda, że Switch wychodzi trzeciego marca i był zwiastun Zeldy, który do tej pory uważam za jeden z najlepszych zwiastunów jakichkolwiek gier w historii, który oglądałem z ciarkami po prostu raz za razem. Teraz w tej chwili pewnie już z tysiąc razy go widziałem, nawet niedawno sobie odpaliłem, bo ma piękną muzykę, masę emocji, świetnie oddaje skalę tego świata, w którym jest Link i jeżeli go jeszcze jakimś cudem nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie, a jeżeli widzieliście, to obejrzyjcie sobie jeszcze raz w mojej intencji. Więc wtedy tej prezentacji dałbym takie siedem i pół na dziesięć, co oczywiście by nie zmieniało faktu, że miałem się ochotę zahibernować na kolejne dwa miesiące, że miałem odłożoną kasę, żeby sobie Switcha kupić. Ale spotkała mnie jeszcze przed jego premierą bardzo miła niespodzianka. Otóż Nintendo, a właściwie Conquest, czyli dystrybutor Nintendo, zaprosił mnie na pokaz Switcha we Frankfurcie jakieś dwa albo trzy tygodnie przed jego premierą. I teraz zawsze sobie tak myślę, że zaliczyłem życiowy downgrade, bo teraz influencerów z Polski Nintendo nigdzie nigdy nie zaprasza, a wtedy pracowałem w, w Komputer Świecie i takie zaproszenie dostałem, więc prawdopodobnie wtedy byłem w lepszej sytuacji życiowej niż teraz, pracując na umowie o dzieło i zarabiając tam ze no, jakieś tam na, na, naprawdę marne pieniądze. I tam mogłem sobie sprawdzić pierwszą godzinę Zeldy, mogłem sobie pograć w ARMS, które mi się bardzo podobało i mogłem sobie sprawdzić Battle Mode w Mario Kart osiem Deluxe, który też już się doczekał zapowiedzi. Oryginalny Mario Kart miało właściwie jedną taką wadę, którym był niedopracowany tryb Battle i ten Battle Mode naprawili w wersji Deluxe. I myślałem sobie wtedy, że no fajnie, fajnie będzie co robić przez kolejne ze dwa lata do premiery następnego Mario Karta. Tak, trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Ja wtedy wracałem z samego rana z targów M W C w Barcelonie i taksówka zawiozła mnie najpierw do redakcji Komputer Świata, bo w międzyczasie okazało się, że Conquest podesłał mi również Nintendo Switcha, ale gołego Switcha, więc odebrałem tę konsolę i od razu tą samą taksówką skoczyłem do Ultimy, do sklepu Ultima, w którym miałem zamówioną Zeldę Breath of the Wild w edycji limitowanej. Miałem zamówiony Pro Controller, parę Joy-Conów dodatkową i chyba w sumie tyle, bo kody na recenzenckie na inne gry to dostałem też już od Conquestu. Czy byłem zachwycony? Tak, byłem zachwycony. To była w ogóle moja pierwsza konsola nowej generacji kupiona na premierę. Oczywiście zdaniem niektórych to była już stara generacja, bo stary chipset i w ogóle, ale wiecie, co innego kupić sobie, bo kupiłem na przykład pierwszego dnia Nintendo, New Nintendo trzy D S-a, no ale to był tylko upgrade, a tutaj pierwszy raz byłem na pokładzie od samego początku, od pierwszej zapowiedzi i miałem tego Switcha też od razu. Uderzyło mnie to na początku, jaki jest kurczę pusty, bo ten system operacyjny, który był właściwie wtedy bez żadnych dźwięków, bardzo niewiele opcji, mało ikonek, mało wszystkiego.
był zupełnie inny niż w Wii U czy w trzy D S-ie, gdzie to wszystko żyło, grało i po prostu kurwa świeciło brokatem. Natomiast ludzie to chwalili, bo przynajmniej system był responsywny, a na Wii U wszystko ładowało się przez minutę w dniu premiery Wii U właśnie. I chciałbym zakończyć ten film pogadaniem sobie chwilkę o grach startowych na Nintendo Switcha, bo to jest w sumie urocze, nie? Jak się wchodziło do e-shopu i tam prawie nic nie było i ogólnie jak jest premiera każdej konsoli, jak staramy się wycisnąć jak najwięcej z tych niewielu i głównie średnich gier, które się pojawiają, tłumacząc sobie, że no jednak warto, warto je kupić, na pewno są super, a później właściwie nikt o tych grach nie pamięta. O Zeldzie mówiliśmy na kanale już nieraz i będziemy mówili jeszcze nie raz, więc Zeldę sobie odpuszczę. Natomiast były jeszcze One two Switch, które, y, którego ja próbowałem używać jako takiego narzędzia do pokazania, jaki Switch jest fajny mojej rodzinie. No i działało tak jak One two Switch, to znaczy, że każdy chętnie sobie raz zagrał w pojedynek czarodziejów albo w dojenie krowy, ale drugi raz już nie chciał, więc to, że ta gra była sprzedawana w pełnej cenie, było jakimś totalnym nieporozumieniem. Just Dance dwa tysiące siedemnaście, o tym w ogóle zapomniałem. Skylanders Imaginators, to też jakoś mi umknęło, że były Skylandersy na, na premierę Switcha. Dużo głośniej było o Super Bomberman R. Też było głośno dlatego, że ta gra była dosyć droga i że była taką popierdółką, ale to była właśnie jedna z pierwszych pudełkowych gier na Nintendo Switcha i nigdy jej nie kupiłem, w ogóle nigdy w nią nie grałem i teraz mnie kusi, żeby sobie ją kupić, tylko dlatego, żeby mieć w swojej kolekcji tę grę, która była często tą drugą normalną grą wybieraną oprócz Zeldy do zakupu Nintendo Switcha, no bo de facto tak było, bo tutaj pudełkowych tytułów właściwie już żadnych nie było. Pojawiło się I Am Setsuna, czyli taki trochę generyczny R P G od Square Enix. I co ciekawe, pamiętam, że Digital Foundry zrobiło analizę sprzętową, analizę techniczną tej gry i wyszło im tam, że ona wygląda prawie jak na P S cztery, tylko tam było trzydzieści klatek zamiast sześćdziesięciu, więc ja już sobie tam sam dopowiadałem, że to znaczy, że pewnie, że Switch tak naprawdę ma prawie że tyle samo mocy co P S cztery, co jest oczywistą bzdurą, ale no chciałem wierzyć. Były Sniper Clips i w to też pamiętam, że grałem nawet z moją Adą. E, polecam serdecznie tę grę. Tę grę też dostałem w wersji pudełkowej niedawno, bardzo dziękuję od mojego kolegi z X komu, e, jako prezent dla Witusia, mojego synka, żeby to była jego pierwsza gra. I bardzo mnie to wzruszyło, bo to prawdopodobnie faktycznie będzie pierwsza gra, w którą będziemy grali razem. Jest to gra w dopasowywanie kształtów. Shovel Knight się pojawił, co zupełnie mnie nie dziwi, bo twórcy Shovel Knighta mieli zawsze dużo miejsca w serduszku dla Nintendo i Shovel Knight był też chyba pierwszą grą third party, która doczekała się nieoficjalnego, zrobionego na licencji Amiibo, więc Shovel Knight też no, na pewno jedna z lepszych pozycji startowych na Wii U. I Fast R M X od Shin'en, czyli niemieckiego studia, które zatrudnia chyba tam z pięć albo sześć osób. Magicy kodu. Przez kilka generacji robili chyba najładniejsze gry na konsolę Nintendo. Właśnie bardzo małym zespołem. Te gry też mało zajmowały. Ich ostatni tytuł to The Touryst, który pojawił się również na innych konsolach, ale, na, ale najbardziej imponuje to, że jest tak wygląda, jak wygląda na Switchu.
A Fast R M X to była ulepszona, ale znacznie ulepszona wersja wyścigów takich w stylu Wipeouta, futurystycznych. I pamiętam, że ja właśnie w tę grę oprócz Zeldy grałem zdecydowanie, zdecydowanie najwięcej i wciąż uważam, że jest w czołówce, jeżeli chodzi o wizualia na Switchu. A poza tym to próbowaliśmy łapać jakiekolwiek zapowiedzi w tym okienku premierowym i, i kupować, jak tylko mnie było stać, wszystko, co, co tylko wychodziło. Pamiętam, że na przykład w reklamach dużą rolę odgrywał stary Street Fighter dwa, którego pokazywali ciągle. Dużo mówiło się o takim indyku, też uroczym swoją drogą, Snake Pass, gdzie sterowało się w realistyczny sposób wężem. I on też miał analizy na Digital Foundry i tak dalej, bo to była chyba pierwsza gra na Switcha zrobiona w Unreal Engine i faktycznie wyglądała nieźle, ale pamiętam też, że to była jedna z pierwszych gier, które działały w trybie przenośnym poniżej rozdzielczości natywnej ekranu Switcha i to było takie, kurde, ciekawe, czy to będzie częsty przypadek. Nie. Ach, i na styczniowej prezentacji zapomniałem, był jeszcze pokaz Xenoblade Chronicles dwa, a przypomniało mi się teraz, bo właśnie Xenoblade Chronicles y, też w trybie handheldowym działał w, w rozdzielczości piętnaście p. szesnaście jak miał dobry dzień. Ale ogólnie Switch sprzedawał się nieźle, miał też udaną kampanię reklamową, to znaczy po prostu pokazywał tę konsolę jako coś dla y, normalnych ludzi, a nie tylko dla dzieci, jak to było w przypadku Wii U. Pamiętam też, że dużą sprawą było to, że Nintendo wykupiło reklamę na Super Bowl, na którym w tej, w tej reklamie koleś sobie tam pykał głównie w Zelda i ta reklama jest świetna. Imagine Dragons leciało w tle, ale to jedyna jej wada. I tę reklamę też oglądałem wiele, wiele, wiele razy, bo po prostu tak kibicowałem bardzo, żeby Nintendo się udało. I się udało. Dla mnie ten okres premierowy Switcha był zakończony debiutem Mario Kart osiem Deluxe, bodajże dwudziestego ósmego maja dwa tysiące siedemnastego roku. A później to już Switch się jakoś tak zaczął bardzo, bardzo, bardzo rozkręcać. No tego samego roku mieliśmy jeszcze chociażby Super Mario Odyssey gdzieś tam w październiku i po pierwszym sezonie świątecznym Switcha myślę, że każdy był już święcie przekonany o tym, że ta konsola szybko nie umrze, że Nintendo znowu trafiło w dziesiątkę, że tym razem mieli dobry pomysł i na konsolę, i na branding, i, i że nadal potrafią robić świetne gry. I to, no i co, no historia po prostu z happy endem. Tak chciałem sobie pogadać, powspominać. Jeżeli Wy też kupowaliście Switcha na premierę, albo chociażby śledziliście jego drogę od Nintendo N X do zapowiedzi, do wydania prawdziwego Switcha, to się podzielcie w komentarzach, chętnie posłucham. Tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia i jak coś to przypominam, że jeżeli chcielibyście protektory na Wasze cenne gry, to sponsorem kanału jest Invisible Black, czyli polska firma, w której macie dziesięć procent zniżki na protektory z kodem pisarski. I te protektory są super, właśnie czekam na nowe, bo zamówiłem sobie specjalne customowe do gier z Mega Drive'a trzydzieści dwa X i z Atari Jaguar, bo kupuję takie rzeczy. No, to na razie.